Martin Lewandowski. Panie Martinie, na pięć minut przed galą jesteśmy w zasadzie. Czy wszystko już jest już dopięte, czy...
Nie, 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 to jakby pewne rzeczy musimy dopinać dwa albo trzy dni przed, albo też i w dniu gali, nie? Dużo rzeczy jest jeszcze, należy ustalić, ale takie organizacyjne. Wszystko idzie jakby zgodnie z planem, natomiast są pewne elementy przy organizacji, których nie da się dopiąć, nie wiem, tydzień wcześniej. To choćby przejazdy zawodników to też jakiś element ludzki, który nie zawsze jest w stanie, nie jesteśmy w stanie przewidzieć pewnie.
Ro... Rozumiem, że żadnych kontuzji nikt nie zgłaszał i w zasadzie karta walk, ta, która jest zapowiedziana, nic się już nie zmieni do ostatniego momentu.
Do dnia wczorajszego wszystko jest tip-top.
Wszystko potwierdzone.
Są zawodników, już część mamy na miejscu. No nie ukrywam, że jakimś czarnym fatum wisiało nad tą walką Mameda. Trzy razy musieliśmy zmieniać. No jest James, więc powinno być ok.
Mam pytanie, mam pytanie, bo dzisiaj Thierry Sokoudjou, James Irvin i Łukasz Juras-Jurkowski pokazywali tutaj swoje umiejętności, prezentowali. Zawodnicy zagraniczni dość zachowawczo. Ten trening nie wypadł tak okazale w ich wykonaniu. Nie pokazywali nic. Czy to wynika bardziej z taktyki, czy nie chcą pokazywać, odkrywać się? Jak pan to ocenia?
Myślę, że na pewno tak. No nie chcą, nie chcą, nie chcą po prostu na dzień przed, czy tam dwa dni przed galą pokazywać, bo wiadomo, że ich przeciwnicy będą to zaraz oglądać, jak już nie oglądali tego na żywo. Ehm, więc myślę, że to jest tak trochę, no, że to się bardziej robi dla mediów, żeby pokazać, jak się rusza i w ogóle przedstawić tą personę i mieć możliwość później konfrontacji, jakichś właśnie wywiadów, zrobić zdjęcia i tak dalej. To, no, a poza tym troszeczkę widzę, że tak podeszli do tego, no, na, wiel-, na dużym luzie, nazwę to tak.
Emocjonalnie komu pan będzie kibicował z tych zawodników, którzy, którzy będą występować? Czy to będzie Łukasz Juras-Jurkowski, bo prezentował się tu znakomicie, jeśli chodzi o... Widać było, że jest w gazie, tak?
Mhm.
Dobre uderzenia, dobre kopnięcia, jest szybki, zupełnie się nie spinał przy tym pokazie i wypadł dużo lepiej na tle swoich bardziej, powiedzmy, utytułowanych kolegów.
Mhm. Ale co, jakie było pytanie?
Czy będzie, czy będzie, czy będzie pan jemu kibicował, czy komuś innemu?
Jakie... Znaczy tak, nie no, w ogóle wszystkim Polakom i wszystkim zawodnikom K S W Team, no to to siło...
A czy jest jakiś ulubiony zawodnik pana?
O, nie mam jakby faworyta, powiem szczerze, w tym sensie, że, że z wszystkimi zawodnikami żyję na dobrej stopie, nikogo specjalnie nie faworyzuję i, i wiadomo, że Mamed budzi jakąś taką największą emocję wśród ludzi i to też jest jakby przeze mnie odbierane. Sądzę, mam Janek również jestem akurat chyba tego pojedynku najbardziej ciekaw, jak sobie poradzi. Sokoudjou, wydaje mi się, że może to być chyba najciekawszy pojedynek w ogóle tej, tej, tej gali, ale i Maciek Górski, jestem bardzo ciekaw, jak sobie poradzi, bo to jest dla niego mega test z tym Niko Puchacką. Juras tak samo, no, ostatnia wygrana, życzyłbym sobie, żeby na K S W też wygrał tą walkę z Toni Valtonenem. No wszystkim kibicuję tak na równi, nie da się, z, mówię, z wszystkimi się bardzo serdecznie przyjaźnię, więc ciężko mi też wyłączyć te jakby takie emocje.
A, a Antek Chmielewski, bo y, też widać, że jest w życiowej formie po tym, co pokazał w Ełku. To była dla niego trudna walka i naprawdę było, y, było widać, że ten zawodnik idzie do góry, rozwija się, tak? Y, jak pan typuje w walce z Zikiczem? Czy, czy wygra tą walkę?
No to
Czy jest to trudniejsze zadanie niż, niż ma na przykład właśnie Maciej Górski?
No, powiem tak, jak, jak kontraktujemy walki, to zawsze jakby y, mam taką pewność, że a, że spokojnie, że zawodnik powinien sobie poradzić, natomiast im bliżej gali ta, ta emocja czy ta pewność y, schodzi ze mnie. I powiem, że to są obawy dotyczące każdej walki, ale tu rzeczywiście Jan, nie Janek, tylko Antek ma chyba najmocniejszego przeciwnika w swojej karierze, nie ma co ukrywać i, i, i tu pięćdziesiąt pięćdziesiąt bym powiedział, już bardziej procentowo, pomimo również mojej dużej sympatii do Antka, Antka to, to po prostu no realnie już oceniam sytuację. Jakby Zikic jest cholernie trudnym i, i, i mocnym przeciwnikiem, no ale jakiś tam sposób, o którym nie powiem, Antek mówił, ma na niego, więc to też oczywiście jest kwestia strategii, z kim dotychczas przećwiczył, przetrenował i te ciężkie, spędzone chwile na macie po prostu się przydadzą, on też efekt będzie no, widoczny na, na ringu.
Zakładamy wariant optymistyczny, że Jan, na przykład Janek Błachowicz wygra, tak? A co będzie, jeśli przegra? Czy będziecie odbudowywać jego karierę, czy będziecie zestawiać go z troszkę słabszymi rywalami? Bo Thierry Sokoudjou jest zawodnikiem, który mimo że w tej chwili powiedzmy przeżywa trudny okres w karierze, to jednak potrafił zaskoczyć, tak? Potrafił nagle, nagle trafić i, i wywrócić naprawdę dobrych zawodników. Czy nie obawiacie się tego? Bo wokół Janka jest zbudowany duży P R i warto by było, żeby on wygrał naprawdę dla polskiego M M A chociażby.
Mhm.
A co będzie, jeśli przegra?
Mhm. Tak, zawodnicy nasi, każdy z nich chce coraz więcej zarabiać, mieć coraz mocniejszych przeciwników. My już jakiś czas temu postanowiliśmy, że nie będziemy ich hodowali gdzieś tam w szklanym kloszu. Jak to dzieje się niestety czasami w boksie, po prostu dobiera się przeciwników, gdzie już przyjeżdża i wiadomo, że kto wygra, tak? Jest to niejako naczynie powiązane. Chcą zarabiać więcej, my chcemy coraz, żeby, żebyśmy mieli w Polsce coraz lepszych zawodników, dających coraz lepsze um, walki i stąd jakby też dobieranie no, przeciwników naprawdę no, już godnych, sądzę, ich, ich umiejętności. Co będzie, nie sądzę też, żeby w ogóle przegrana jedna spowodowała, że ten P R budowany ciężko y, tak szybko padnie. Myślę, że to jest kwestia, nie wiem, kilku przegranych walk i naprawdę ludzie, o dobrze, no mogło się wydarzyć, drugi raz mm, zastanowią się, trzeci raz powiedzą, że jest do bani. Więc sądzę, że ta jedna nawet przegrana, um, no mówię, tak, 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 tak jego wizerunku i tej pozycji nie zachwieje. Na pewno przegrana Janka w tym przypadku bardzo mocno um, wpłynie negatywnie na rozmowy z U F C, jak w ogóle może być tak, że się zakończą one, bo oni jednak lubią <clears throat> tam mocno patrzeć na rekordy i na to, z kim się wygrywa i z kim się przegrywa, jak zresztą każdy, no ale akurat U F C ja tam dość dobrze wiem, jak oni, mm, jakim kluczem niejako kierują się w doborze mm, zawodników, tak.
Przeciwnik.
Miałem nie zadawać tego pytania, ale to jest takie dość trudne pytanie. Chciałbym je zadać panu, żeby, żeby, żeby w jakiś tam sposób też pan się ustosunkował do tego, bo zakładamy też oczywiście wariant optymistyczny, że Mamed wygra. A co będzie, jeśli Mamed przegra i będzie to mistrz, który jest troszeczkę na, powiedzmy naznaczony tym, tą, tą aferą dopingową w Stanach, tak, jeśli chodzi o Jamesa Irvina.
No nie wiem, powiem szczerze, czekamy na oficjalne stanowisko. Oczywiście jest, jest czarna, biała i szara strona tego. My dopiero właśnie jedziemy z Jamesem, bo on wczoraj wylądował, był mocno zmęczony po podróży, więc tylko tyle, że hello, hello. Powiedzieliśmy, dzisiaj idziemy, rozmawiamy i będziemy tą rzecz całą um, dyskutować, natomiast po, osobiście szczerze uważam, że to, że ona jest mocno przesadzona i, i um, ale też mówię, no muszę zweryfikować trochę nad wyraz, mówię, z tego co zdążyłem zasięgnąć informacji, on oczywiście tam miał różne swoje przeboje w przeszłości, James i, i, i sądzę i wielu zawodników w ogóle sportów walki, jak nie miało, to będzie mieć i tak dalej.
Dyskutować. Nie odbiera to jemu klasy, tak?
Ja nie mówię, że wszyscy i nie mówię tu o dopingu, ale w ogóle mi się wydaje, że jest mocno skontuzjowanym chłopakiem też Irving, pod tym względem, że, że, że może właśnie te wszystkie środki to dotyczą, no nie chcę tu wymieniać polskich, ale nie jest zawodników M M A, tylko z innych dyscyplin.
No nie...
No po prostu oni muszą żyć jakimiś środkami przeciwbólowymi i sądzę, że to jest ten sam temat u Irwina. I myślę, że to, no, że, że nie wiem, w jednych krajach jest zabroniony energetyk, w innym nie. I to sądzę te wszystkie zmiany, gdzie co jest dozwolone, jakiś środek spowoduje, że w Kalifornii został złapany na używaniu jakiegoś środka, a się okazuje, że w Nowym Jorku on jest legalny. Nie mówię akurat przy tym, bo tam mi ktoś mówił, jaki to jest, na czym został złapany. Nie pamiętam, powiem szczerze, w ogóle nie, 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 nie śledzę tego tematu tak mocno. Będziemy dzisiaj dopiero gadali na jakieś oficjalne stanowisko. No my jako federacja musimy zająć. No i to już też jest taki krok, o którym my go już przewidzieliśmy ileś tam gal wcześniej, no ale po prostu badania antydopingowe, tak? Już startujemy z taką półką zawodników, przyjeżdżają tacy zawodnicy, że raz oni chcą być chronieni przed innymi, a dwa po prostu my chcemy chronić naszych zawodników, więc ustalimy, całkiem możliwe, że jeszcze um, takie badanie dojdzie do, będzie miało miejsce, jeżeli my uznamy, że rzeczywiście są, tak, że są, jeżeli są, jest takie e, prawdopodobieństwo, że on naprawdę jest pod jakimś mocnym, silnym środku antydopingowym, to, to po prostu, no znaczy, to będziemy przeprowadzać taki test antydopingowy, się wtedy że
Panie Martinie, dziękujemy za tą szczerą wypowiedź. No, mamy nadzieję, że wszystko się potoczy dobrze, czyli Mamed wygra, tak? Tak jak oczekują kibice, bo nie ma się co czarować. Tutaj nikt, nikt nie wierzy w to, że Mamed przegra, aczkolwiek to jest tylko walka, tak?
wiadomo.
Serdecznie dziękujemy za wywiad.
My na tyle tutaj jesteśmy fair wobec kibiców i zawodników, że no czasami po prostu nawet nasi zawodnicy potrafią przegrywać na naszym ringu, więc nie będziemy tutaj chronić żadnej polityki, nie stosujemy jakiejś.
Oczywiście. Dziękujemy bardzo dla portalu Fight Sport.
Dzięki.